A teraz zapraszam na wspaniały wykład Andrzeja Kwiatkowskiego. Będzie mówił o energiach. Wpływ pola magnetycznego i strukturyzowanej wody na życie i zdrowie człowieka. To jest to, czego nam dzisiaj brakuje, drodzy Państwo. Andrzej Kwiatkowski, wspaniały specjalista, zostawiam Państwa.
Dziękuję bardzo. Witam serdecznie Państwa. Proszę bardzo. Dzięki za piękne wprowadzenie. Bez energii nie żyjemy, drodzy Państwo. Tak naprawdę nasze ciała są energią, przez którą przepływają prądy, a my zakłócamy pracę tych przepływów cały czas. Czynnikami zewnętrznymi, myślami i nie tylko. Oczywiście powietrzem, którym oddychamy. Mamy je czyste dzisiaj? Niekoniecznie, dokładnie. Woda, którą mamy w kranach? Też niekoniecznie. Oczywiście sami to środowisko zniszczyliśmy. Ono nam troszkę odpłaca pięknym za nadobne, natomiast żywność również mamy wysoko przetworzoną, marketową, z konserwantami, barwnikami, z masą ilości chemii, więc to ma na nas olbrzymi wpływ, czy chcemy, czy nie. Więc skąd tą energię mamy brać? Dużo osób chodzi zmęczona, szuka dobrych suplementów, żeby uzupełnić niedobory, ale tak naprawdę warto zacząć od podstaw, od początku. Powietrze, którym oddychamy, od dawna jest skażone. Produkujemy masę toksyn, które w powietrzu lądują. Oczywiście są jeszcze inne siły, inne rzeczy, które również mają na nas wpływ w powietrzu, które się znajdują, którym oddychamy. To wszystko się kumuluje w wodzie i w naszych płucach, w naszych narządach. Także truci jesteśmy, drodzy Państwo, z każdej strony. Od powietrza przez wodę, pożywienie, kosmetyki również też są chemiczne, też są z truciznami. Mamy internet rzeczy, który za chwilę się pojawi, internet pięć G, częstotliwość, która fajna jest dla maszyn, ale czy dla człowieka jest dobra? Myślę, że to się okaże, ale niekoniecznie. Drodzy Państwo, nasz organizm, tak jak powiedziałem, jest bioelektryczny i medycyna wie o tym dokładnie. Można mierzyć te pola, przepływy prądów, czyli mierzymy w szpitalach, w różnych instytucjach medycznych czynność mózgu przez E E G, czynność serca, E K G, mamy zapisy. I tak naprawdę jest to obraz jakości stanu naszego organizmu. Pokazuje, czy jesteśmy zdrowi, czy nie. Więc jak ktoś mówi, że nie wierzy w działanie pól magnetycznych czy innych, to tak trochę dziwnie, bo wierzy medykom, ale oni też z tych urządzeń korzystają i pokazują, sprawdzając stan naszego organizmu, właśnie poprzez badania tego typu przepływu prądów przez nasze ciało. Zakłócamy równowagę, homeostazę od urodzenia tak naprawdę. Jak pojawimy się na tym świecie, to już żyjemy w, we wrogim nam środowisku. To środowisko się zmienia z każdym rokiem, z każdym miesiącem na coraz bardziej wrogie i będzie się poprawiało? Jak Państwo myślicie?
No będzie ciężko. Możemy tylko sami zadziałać, użyć technologii lub różnych rozwiązań, żeby sobie pomóc, żeby odciążyć się od tych wszystkich czynników zewnętrznych, bo one mają na nas wpływ olbrzymi. Tutaj mamy linię sił pola elektrycznego, ponieważ nasze ciało to jest taka fabryka fizykochemiczna, przepływają prądy, które sterują i procesy bioinformacyjne i procesy biochemiczne również mają wpływ na funkcjonowanie każdego naszego narządu. Oczywiście tutaj mówimy o składnikach naszej diety, ale tak jak wspomniałem wcześniej, ta dieta niestety jest może i różnorodna, natomiast jest to dieta zubożona, przetworzona, z masą chemii. Tak naprawdę tyle chemii spożywamy dzisiaj w ciągu roku, jak ktoś kupuje w marketach, że dzisiejsze zwłoki się mogą już nie rozkładać, drodzy Państwo. Są tak przechemizowane. No to już pomijam, jak ktoś już ma jakąś jednostkę chorobową, medycyna się cieszy, czy farmacja, bo mamy pacjenta. I ten pacjent ma informację. Do kiedy mam to brać? Co mówi lekarz? Do końca życia. Co nie jest prawdą oczywiście, bo ja też mam nie pacjentów, bo nie jestem lekarzem. Zajmuję się zdrowiem ludzkim od dwudziestu pięciu lat. Od pierwszych problemów, które się pojawiły w mojej rodzinie, takich nowotworowych, bo nowotwory są od dawna. Teraz to już jest plaga, drodzy Państwo. Jeszcze z dziesięć piętnaście lat temu alergia była plagą. Mówię, jak nie masz alergii, to ty nie jesteś zdrowy, bo już wszyscy mają, tak? Albo prawie. Dzisiaj już nowotwory. W każdej rodzinie kogoś znajdziemy, kto ma nowotwór, albo za chwilę będzie go miał. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Jest tych nowotworów. Bardzo często powiem tak, to nie do końca tak jest, ponieważ e, zła diagnoza to złe leczenie. Tych złych diagnoz jest naprawdę bardzo dużo. I często się diagnozuje pacjenta, mówiąc mu, że ma nowotwór, a to nie jest nowotwór. To jest postać czegoś tam, co się zgromadziło w organizmie, toksyn, które się nazbierało, organizm to upchał gdzieś, stworzył się torbiel, guz, narośl. My to nazywamy nowotworem, ale organizm się może tego również pozbyć. Tylko możemy, musimy mu pomóc. A my mu nie pomagamy, tylko dokładamy kolejną chemię w postaci leków, tabletek, cudów, jeździmy po zabiegach, po szpitalach i szukamy rozwiązań. Ciężko znaleźć rozwiązanie wówczas. Oczywiście w naturze występuje rozwiązanie każdego problemu. Każdego. Natura również nas się może pozbyć, jak za bardzo będziemy jej szkodzić. To <laughs> jest to <laughs> brutalna prawda, ale tak, tak jest w życiu. Drodzy Państwo, badania są robione na świecie już od dawna, proszę zobaczyć, na poziomie komórkowym, bo cały nasz organizm to jest, są biliony elektrowni tak naprawdę. Każda komórka jest to odrębna elektrownia, która wytwarza energię na funkcjonowanie i na energię życiową, na poruszanie się, mówienie, wykonywanie różnych czynności, na pracę, tak? Ona się odnawia cały czas, ale potrzebuje paliwo, paliwa wysokoenergetycznego, a nie śmieciowego, nie marketowego, nie z McDonalda, nie pustych kalorii, tylko potrzebuje minerałów, witamin, czystej wody, czystego powietrza, odpowiednich proporcji w stosunku do siebie i paliwa, które nie marnuje energii na danie nam tej energii.
My o naszym ciele wiemy bardzo mało, dlatego że w każdej sekundzie zachodzą miliardy reakcji. Miliardy w każdej sekundzie. Natomiast my chcemy jak gdyby to zdiagnozować, zbadać, możemy tylko przypuszczać, że możemy sobie pomóc w jakiś tam sposób. Ale organizm i tak jest na tyle inteligentny, ma wbudowany system samonaprawczy i sam jest w stanie sobie poradzić. Tylko by, prosi o to, żeby mu nie przeszkadzać, nic więcej. Od tej energii zależy nasze życie, tak twierdził noblista, fizyk niemiecki, dlatego że my żyjemy na planecie Ziemia, czy ona jest okrągła, czy płaska, to zostawmy, bo są różne teorie, ale od tej energii jesteśmy uzależnieni, drodzy Państwo, czy nam się to podoba, czy nie. Nasze ciało też dzięki tej energii funkcjonuje, komórki się komunikują. Ale okazuje się, że ta energia płata figla i co jakiś czas zmniejsza swoją moc, a zwiększa wibracje, więc to teraz mamy na dzisiaj. Dużo osób zauważa, że źle się czują, źle funkcjonują, ale to pole ziemskie, które było dla nas korzystne, się zmniejszyło w ciągu ostatnich kilkuset lat o prawie pięćdziesiąt procent. To jest dramatyczny spadek. Jest to przyczyna większości chorób cywilizacyjnych. Medycyna tego nie leczy, bo nie może. Oczywiście możemy sobie pomóc w troszkę inny sposób, ja o tym za chwilę powiem. Warto obejrzeć film Taniec Biegunów, który mówi o tym, co się dzieje na planecie, ale tych zmian jest bardzo, bardzo dużo. Teraz wszystko przyspieszyło bardzo mocno. Słabe pole jest w Japonii, dużo słabsze jak w Europie. Ono też w ciągu dnia jest inne, w nocy inne. Ale ekspert, który w swojej klinice w Tokio przebadał tysiące pacjentów, myślę, że ponad dwadzieścia tysięcy spokojnie, stwierdza, że dziewięćdziesiąt procent chorób cywilizacyjnych to jest słabe pole magnetyczne Ziemi. Od bóli nieznanego pochodzenia poprzez różne dysfunkcje do nowotworów włącznie. Oczywiście dochodzi do tego jeszcze elektrosmog, który jest czynnikiem zewnętrznym, który też to przyspiesza, powoduje też dużo dysfunkcji. Przedwczesne starzenie i umieranie. Nie żyjemy tyle lat, ile kiedyś żyliśmy, bo są też różne teorie. Powiem tak, jak było czyste powietrze, czysta woda, było dużo wodoru w atmosferze, to mówią, że ludzie żyli kilkaset lat i więcej. Dzisiaj żyjemy kilkadziesiąt średnio. Nasze telomery się skracają za szybko, komórki nie są w stanie się odbudować, odnowić, one się odbudowują, ale każda nowa już jest gorsza od tej poprzedniej, tak? Jest masę badań na świecie robionych w wielu instytutach, na wielu uniwersytetach, od Londynu po Stany, po Meksyk, po Europę Zachodnią. I też badają wpływ pola na organizm ludzki, zwierzęcy, roślinny. Na naszym A G H są robione testy również od lat pięćdziesiątych już, jak funkcjonuje stałe pole magnetyczne i jak się w nim zachowuje człowiek, ale również żywność, ponieważ tą metodą można wydłużyć trwałość tej żywności. Jest to forma konserwacji żywności. Bezpieczna, bo bez chemii. Można zwiększyć wytrzymałość materiałów budowlanych. To też jest dosyć istotne, wtedy mamy koszty dużo mniejsze. Możemy użyć mniej materiału, a więcej wybudować.
I tutaj mamy środowisko bardzo nam już wrogie, dlatego że człowiek nie lubi takich natężeń częstotliwości, które mamy od wielu, wielu lat, od lat sześćdziesiątych i wcześniej już są robione badania, ale te badania nie są publikowane, są chowane do szaf, do szuflad, do sejfów, dlatego że one są niekorzystne dla nas. Ta informacja, osoby wrażliwe energetycznie źle się czują w takim polu. Nawet przewody w ścianach potrafią zakłócić pracę naszych komórek. Zwykłe przewody, w którym prąd płynie zmienny. A dzisiaj mamy Wi-Fi wszędzie, telefony komórkowe dajemy dziecku do, do kołyski, tableta kupujemy i się cieszymy. Nianie postawimy przy łóżeczku dziecka, które się urodziło dopiero co ma czaszkę niewykształconą jeszcze, więc to, to jest taka sieczka z mózgu, że tak jak każdy U S G dla nienarodzonego dziecka robione co miesiąc, bo rodzice chcą je zobaczyć, też jest to bardzo niebezpieczne. Ale taki mamy świat, całego świata nie zmienimy. Możemy zmienić siebie oczywiście, jeżeli chcemy. Tutaj widzimy maszty na blokach mieszkalnych, jest coraz więcej anten. Zamknięto nas w marcu i co się okazało? Montowali hurtem, gdzie się dało. W lesie, na szpitalach, na szkołach, wszędzie. Jak teraz jechałem z Katowic do Mysłowic, słuchajcie, co kilkaset metrów, tak? Mały maszt i na dachu, na bloku, na mieszkalnym, na szkole. To jest przerażające, co będzie później. W Łodzi to samo. Takie maszty wyższe troszkę od słupów tych oświetleniowych, może dwukrotnie. I te pola są bardzo niebezpieczne. Rosjanie te badania robią od wielu lat, oni są ekspertami, jeżeli chodzi o pola. Wojsko jest ekspertem od, od pól. Tymi polami można robić z człowiekiem wszystko. Można nim zarządzać, można wpływać na psychikę, można go zabić nawet. Bo komórki nie wytrzymają pewnych częstotliwości. A teraz te, które są dla maszyn, są fajne dla maszyn, ale nie są dobre dla nas. Więc będziemy mieli pewien problem z odparowaniem wody, z dużym podgrzaniem wody w płucach. A nasze płuca to woda w dziewięćdziesięciu procentach, więc jak się pozbędziemy wody z płuc, to odporności już nie mamy. Oddychamy, z czym? Dusimy się tak naprawdę. No i cała reszta organizmu również ma tutaj nieciekawą sytuację. Tak, ja mieszkam w miejscu, gdzie na dachu wieżowca zamontowane są, jest maszt tak naprawdę, trzy anteny, bo masztu nie można było postawić, to jest przy trasie. I tam co chwilę jakaś rodzina, świeży pogrzeb, świeży pogrzeb, białaczka, udar, dwa, trzy lata do piachu. Nie ma, tak szybko to się dzieje. Oczywiście jak ktoś pracuje poza i często jest poza domem, to tylko przychodzi spać i jest okej. Ja jak jestem cały dzień w domu, to ja chodzę po prostu, jakbym był pijany. Mogę nie pić. Wieczorem chodzę i mnie rzuca. Zabezpieczam się na maksa, staram się tam nie mieszkać, szukam nowego lokalu. To tylko antena, która jeszcze nie emituje pięć G, nawet cztery G jest rzadko. A telefon tak naprawdę ma wpływ negatywny, już wszyscy o tym wiedzą, ale też jest dużo powoływanych ekspertów, którzy udowadniają, że to jest wszystko bezpieczne, zdrowe, bo im za to płacą, drodzy Państwo. Wystarczy pogadać pół godziny przez komórkę, co się dzieje z głową, o ile się podwyższa temperatura. Skąd są glejaki co chwilę, nawet u dzieci.
I tutaj mamy jedno z rozwiązań, bo oczywiście w przyrodzie one są, natomiast też trzeba użyć technicznych rzeczy. Pierwsze loty w kosmos udowodniły, że jak się oderwaliśmy od Matki Ziemi, na dużych wysokościach nie mieliśmy kontaktu z polem ziemskim i organizmy się rozregulowały. Więc zaczęto szukać rozwiązań, bo astronauci są na orbicie czy piloci bardzo długo. Po powrocie okazało się, że organizmy już nie funkcjonowały normalnie, trzeba było ich, no może nie reanimować jeszcze, ale był duży problem. Więc zastosowano magnesy neodymowe o dużej sile lub maty magnetyczne, elektromagnetyczne, które emitowały pole ziemskie, jak gdyby troszkę zastępowały to. Dzisiaj są na orbicie pół roku, te załogi się wymieniają. A tutaj mamy magnesy o dużej mocy, ponieważ, powiem tak, tego typu produkty pojawiały się na świecie już od set albo tysięcy lat. W Chinach, w Egipcie, Tybecie, z tym, że były to magnetyty lub słabe magnesy, które wpływały na pracę szyszynki, wpływały również na układ odpornościowy i nie tylko. Lekarze leczyli magnesami, z tym, że one były duże i słabe. Dzisiaj mamy dzięki technologii kosmicznej i wojsku magnesy małej wielkości, a dużej mocy. W takiej bransoletce sportowej można zamknąć dzisiaj, tutaj jest stary model, który ma trzy magnesy po tysiąc osiemset gaussów. Ja w tej chwili mam na sobie bransoletkę sportową, która ma trzy magnesy po dwa tysiące gaussów, to już jest sześć tysięcy. Dodatkowo jeszcze jakaś ozdobna plus zegarek z magnesami to jest około półtorej Tesli, drodzy Państwo. W moim przypadku czasem zakładam jeszcze wkładki do butów, które mają też silne magnesy, są to dwie Tesle mocy, dwadzieścia tysięcy gaussów. One nie dodają nam energii, ale bardzo dużo energii oszczędzamy własnej, marnowanej na funkcje życiowe niepotrzebnie. Jeżeli rano nie założę kompletnie nic, o dwudziestej trzeciej jestem już zmęczony w miarę po całym dniu pracowitym, chciałbym się położyć. Jak założę, to okazuje się, że pierwsza, w pół do drugiej mówię, no wypadałoby się już położyć. To jest dwie, dwie i pół godziny dłużej, codziennie można funkcjonować. Oczywiście nie chodzi o to, żeby dać się zwariować, żeby nie spać w ogóle, bo to też nie o to chodzi. Ale powiem Państwu tak, dzisiaj tu przed Wami stoję, natomiast miałem maraton. Dwa dni w Warszawie, dwa dni w Poznaniu, dwa dni jeszcze w innym mieście i praktycznie przygotowanie do konferencji, targi, pre- prezentacje. Ja od półtora tygodnia śpię po trzy godziny dziennie. Ja wiem, że to nie jest dobre, ale dzięki temu, co, do czego mam dostęp, dzięki magnesom, mogłem funkcjonować bez jakiegoś dużego uszczerbku. Za chwilę wrócę do domu jeszcze jeden dzień i to od, nie odeśpi się, tak? Ale organizm się zregeneruje, bo sen też jest potrzebny do regeneracji. Tutaj jest dużo rozwiązań. Widzimy, co robi magnes na tętnicach zamontowany, tak? Mamy bransoletkę, która, jeżeli nie pijemy dużej ilości wody, aczkolwiek to też nie jest prawdą, bo wszyscy mówią, że trzeba dużo pić. To nie jest prawda. Trzeba pić tyle, ile komórki wydaliły wody, żeby uzupełnić ten niedobór. No i do innych funkcji też. Natomiast my pijemy trzy cztery litry i chodzimy odwodnieni. Nie wiemy dlaczego. Za chwilę pokażę. A tutaj mamy, wiadomo, że w krwi mamy związki żelaza, magnes żelazo przyciąga. Więc będzie te krwinki pozlepiane separował. Pozlepiane krwinki niestety nie trans-, nie transportują tyle tlenu, ile byśmy chcieli, bo nie mogą. Bo są wagony do połowy załadowane. Jedzie pociąg, do którego doładujemy tylko połowę transportu. Więc też chodzimy zmęczeni, niedotlenieni, a bez tlenu nie ma życia. Pięć minut i mamy problem. Bez wody pięć dni i też mamy problem.
Roz... Porozlepiane krwinki powodują, że krew robi się rzadsza, chroni to przed udarami, wylewami, zawałami i transport tlenu do komórek następuje, więc krew dociera do każdej komórki. Tutaj działamy na cały organizm, na całe, na całe ciało. Bo dużo osób mówi tak, nie wierzę w coś, co działa na wszystko. No ale skoro krew dociera wszędzie, no to działamy na cały organizm, od mózgu po palec w bucie. Tutaj mamy kompleksowe działanie, takie antystresowe. Jeżeli założymy bransoletkę na prawą rękę, będzie to działanie antystresowe, uspokajające, obniżające za wysokie ciśnienie krwi. To u pań. Na lewej ręce będzie podwyższać za niskie ciśnienie krwi i będzie dotleniać. Panowie mają biegunowość odwrotną, bo wtedy się przyciągamy. Jeżeli byłoby inaczej, byśmy się nie lubili tak bardzo. Bóle głowy, bezsenność, bóle miesiączkowe. Powiem tak, magnetoterapią można wyleczyć prawie każdą chorobę. Tylko trzeba mieć dużą wiedzę, odpowiednią moc magnesów i w odpowiednim miejscu je przyłożyć. Nie można tylko robić tego w jednym miejscu w dużej sile, tak, bo sobie zaszkodzimy. Tak jak ze wszystkim. Wszędzie musi być umiar i ta wiedza. W późniejszym wieku mamy problemy reumatyczne. Oczywiście wirusy, bakterie nie lubią środowiska zasadowego, a korzystając z tej terapii odkwaszamy się, drodzy Państwo. Jest sporo opinii autorytetów, również z rynku polskiego, bo badania są robione na świecie, właśnie tak jak mówiłem, w tych wielu ośrodkach. Japończycy w ogóle bardzo dużo magnesów noszą, bo tak, na wyspie jest to pole dużo słabsze i jest bardzo dużo urządzeń emitujących elektrosmog. I oni już zaczęli wariować, także mają magnesy w czapkach, kurtkach, rękawicach, butach, wszędzie, gdzie tylko się dało, stałe, żeby to środowisko przywrócić, poprawić, tam gdzie oni funkcjonują. A my też jak gdyby dotarliśmy do produktów, które od dwudziestu lat są w Europie dystrybuowane i w Polsce od szesnastu. Także profesor właśnie jeden pisze, Paluszak, że skutecznie leczą. To one nie leczą, tylko organizm sam się leczy, a my mu w ten sposób pomagamy. I zapobiegają niemal wszelkim problemom. jeden procent genetyki bym zostawił, gdzie nie da się pomóc magnesami. Bo powiedzmy, no nie da się tą metodą. Ale bardzo, bardzo dużo. Szwedzi w Karolińsku i nie tylko, w jednym z instytutów leczą raka płuc. Skuteczność mają na poziomie osiemdziesiąt procent. Raka płuc. Zresztą tutaj to jest właśnie. Koreańczycy leczą raka jelit. Skuteczność ponad dziewięćdziesiąt procent, drodzy Państwo. Serbowie leczą wiele postaci nowotworów, też magnesami od wielu, wielu lat. A my chemią do raka doprowadzamy, chemią chcemy z raka wyleczyć. No jest to absurd, jest to trudne, jest to niewykonalne wręcz. Chemia uszkadza cały organizm i tylko troszkę dłużej pacjent pożyje, trochę się pomęczy. Tutaj macie Państwo jeden z linków do tych badań, bo tych materiałów w internecie jest bardzo dużo, ale też zapraszam do poszukania, troszkę do poszperania. Na naszej stronie będzie więcej informacji, będą pytania, odpowiedzi, więc warto tam sobie pobuszować. Także możemy magnesem w raka, bo czym jest rak? Na początku jest komórką niedokrwioną, niedotlenioną, później ze stanem zapalnym, a później tworzy się problem.
Zresztą to przed chwilą mówi też Tadeusz o wielu problemach, że my zamiast leczyć, powinniśmy pacjenta odżywić, nawodnić, dotlenić i organizm sam sobie poradzi. Jego system samonaprawczy jest tak skonstruowany, że wysyła ekipę i sprząta. Ale jak nie posprząta, no to się tych śmieci nawarstwi i mamy problem. Nasze ciało to woda, drodzy Państwo. Jak się rodzimy, mamy jej prawie dziewięćdziesiąt procent, ale z wiekiem parujemy i tej wody już nigdy nie uzupełniamy. Krew, mózg potrzebuje bardzo dużo energii, serce. Natomiast jaką wodę mamy w kranach? Czystą? Nie, dokładnie. W butelkach, które kupujemy mineralnych? Też nie. Łudzimy się, że jak płacimy więcej, to tam powinno być to czyste, bo ktoś to przebadał. Tylko zapominamy o tym, nie czytamy w ogóle norm i dzienników ustaw, rozporządzeń, w których minister zdrowia dopuścił i w wodach pitnych, czyli kranowej, i w mineralnych. Proszę zobaczyć, dziewięćdziesiąty siódmy rok czy dwa tysiące rok. Prawie te same związki w tych samych wartościach metali ciężkich, metali śmierci. A my to kupujemy, bo my tego nie widzimy ani nie czujemy, więc pijemy wodę w postaci trucizny, bo to nie jest woda. Woda to dwa gazy, tlen i wodór. A tu pijemy zupę chemiczną. Płacąc za to krocie, no nie oszukujmy się, że wodę wodociągową nam wyczyszczą, bo nie mogą, ponieważ tej wody używamy do toalety, do prania, do sprzątania, do mycia, podłóg i tak dalej. A tylko trzy dziesiąte procent wypijamy. Nie da się tego oczyścić, byłoby to zbyt kosztowne i drogie, więc są rozwiązania, które stosuje się już od ponad pięćdziesięciu lat na świecie, jeszcze, jeszcze dochodzi bisfenol z opakowań plastikowych. Jeżeli wlejemy do butelki plastikowej czystą wodę, nic się nie wydarzy. Ale jak wlejemy zupę chemiczną, to ta zupa chemiczna wejdzie w reakcję z plastikiem i tworzą się nowe setki związków chemicznych, nawet nie nazwanych jeszcze. Sam bisfenol miesza ludziom w głowach. Mamy dzisiaj dużo ludzi, z którymi nie można się dogadać, lądują w psychiatryku, dzieci. Problemy z nadwagą, bo uszkadza się cały układ hormonalny. On jest oszukiwany przez syntetyczne hormony z plastiku. Organizm tego nie rozróżnia. One są podobne bardzo i nie, nie produkuje, tak? Więc wiele narządów nam siada, tarczyca i nie tylko. I leczymy, nie możemy tego wyleczyć, drodzy Państwo. Nie da się w ten sposób. Także mamy taką wodę w kranach. Powiem tak, wielu ekspertów z branży medycznych twierdzi, że około pięćdziesiąt procent nowotworów wypijamy z wodą kranową i mineralną. Producenci wód mineralnych nie będą mnie lubić, ale to jest ich problem. Oni masę pieniędzy wydają na reklamy telewizyjne, tak? Ta reklama też kosztuje, żebyście Państwo chcieli to kupić. Kupujecie, no bo nosicie. Zaśmiecacie środowisko plastikiem jeszcze, który trafia niepotrzebny do tego środowiska. Opakowanie szklane też niewiele daje, bo ono było dobre, jak woda była czysta, kilkadziesiąt lat temu, jak, jak środowiska nie zniszczyliśmy. Miało to sens. Kupić wodę w butelce, tak? Jakąś z ujęcia głębokiego ze źródła, ale dzisiaj to się mija z celem. Bardzo często kupujemy małe szklane butelki, płacąc za butelkę pięć sześć złotych, krocie. To też nie jest czysta woda, ona jest tylko smaczniejsza. Często z dwutlenkiem węgla, który daje nam taki efekt lepszego smaku.
Powiem tak, metod oczyszczania wody jest dużo, natomiast od pięćdziesięciu lat znowu dla celów kosmicznych i wojska wyprodukowano metodę odwróconej osmozy, która czyści wodę, każdą, bardzo brudną, do wody źródlanej, pitnej. Zatrzymuje całą chemię, przepuszcza tylko śladową ilość minerałów, bo ludzie mówią, że woda po osmozie jest wyjałowiona. Bzdura, nie jest wyjałowiona, jest czysta, a dzisiaj powinna być bardzo czysta. Chińczycy nosili wodę do herbaty z gór, wodę z opadów. Tam nie było minerałów, bo herbata była zbyt cenna. Dzisiaj parzymy to na wodzie z kranu, mówimy, no, smakuje lub nie. I tak samo na mineralnej. Osmoza czyści wodę, dostarcza śladową ilość minerałów. Na życzenie oczywiście ktoś chce może sobie mineralizować, ale myślę, że nie ma potrzeby. Na takiej wodzie oczywiście, po, osmoza ma tylko jedną wadę. Tą wodę po osmozie trzeba ożywić, bo ona jest poddana ciśnieniu i stoi w zbiorniku najczęściej, bo tą wodę trzeba magazynować, bo proces oczyszczania jest powolny i ta woda nie ma w sobie życia. I tutaj można robić różne metody. Jest metod ożywienia dużo. My tutaj polecamy taką bardzo prostą. W formie prętu magnetycznego, który wystarczy zanurzyć. Proszę zobaczyć, że w szklance widać, ile się na pęcherzyków powietrza wytworzyło. Tą wodę rozbijamy na drobne cząsteczki, deklastrujemy, jonizujemy, zmieniamy napięcie powierzchniowe i tej wodzie dajemy życie. Możemy ją postawić na takiej podstawce w postaci kwiatu życia, która też ma wbudowane magnesy neodymowe dużej mocy. Bo magnes tą strukturę też będzie porządkował, magnetyzował, jonizował, strukturyzował i tej wody wypijamy zdecydowanie mniej, nawadniamy się dużo szybciej. Ta woda ma smak, drodzy Państwo. Dużo osób nie pije wody. W późniejszym wieku mówią, wiesz, woda mi nie smakuje, bo woda nie ma smaku. A jak dostaną wodę czystą i ożywioną, ty, no ta woda zaczyna smakować. O co tu chodzi? A starsze osoby nie piją, ponieważ przez mózg wysłał do komórek, właściwie to komórki do mózgu, miliony razy informacje, żeby nie wlewał tej trucizny do organizmu. Bo my wlewamy cały czas truciznę. Więc z wiekiem nie chcemy pić. Wypijemy kawę, herbatę czy jakiś tam sok, a wody nie chcemy po prostu. To jest główny powód. Jak odwrócimy proces, mamy czystą wodę, to natychmiast komórki chcą. I wtedy wypijemy naraz litr czy półtora, żeby szybko uzupełnić. To samo jest ze zwierzętami. Nasze życie też zależy od... One zatrzymują tylko chlor, fenol i pochodne, to trzy cztery związki, więc one są potrzebne jako jeden z elementów oczyszczania wody, ale nie, nie oczyszczą wody. Nie są w stanie, nie po to były stworzone, nie dzisiaj. Może trzydzieści czterdzieści lat temu, tak. Dzisiaj Państwo kupujecie dzbanki różne, tak. Ta woda jest z plastiku. Tam jest filtr węglowy, troszkę pianki, co on zatrzyma? Kilka procent, kilkanaście jak jest nowy wkład, a później oddaje. Tam się namnażają bakterie w węglu, bo jest pożywką dla bakterii super. I ta woda w plastiku ładuje się dodatnio, więc już tam zabiera energię w momencie picia. Taką wodę zawsze warto przelać do szklanego naczynia, ona troszkę będzie się jonizowała. Ale na podstawce dzieje się to automatycznie. I każdą wodę. O wiem, powiem tak, powinna być jak najbardziej czysta, bo jak wlewamy coś czystego w siebie, to organizm nam się oczyszcza. Jak wlewamy coś brudnego, to te śmieci zostają. Ziarnko do ziarnka, ale tych ziarnek jest zbyt dużo. Widzieliście Państwo tylko wycinek związków ciężkiej chemii. Norma mówi o dwustu parametrach w wodzie, wodzie z kranu.
Jeżeli mamy czystą wodę o odpowiedniej strukturze, to również ani wirusy, ani bakterie nie mają szans, bo one tego środowiska nie lubią. One lubią środowisko kwaśne, niezasadowe. Tu odkwaszamy organizm. Odporność nam rośnie, organizm się oczyszcza, odmładza, wydłużamy życie, poprawiamy zdrowie, poprawiamy kondycję. Czym jest czysta woda, drodzy Państwo? Dwoma gazami, tlenem i wodorem. Więc mamy tak naprawdę, jak ją zdeklastrujemy, mamy postać drobnocząsteczkową, mamy dostarczany wodór do komórek, paliwo i tlen. To, co powiedziałem, połowę chorób nowotworowych, tak twierdzą eksperci, wypijamy z wodą dzisiejszą z kranu i butelek, a drugą połowę chorób mamy z powodu braku wody w komórkach. Jeżeli pijemy zupę chemiczną, to ta woda ma zbyt duże klastry, żeby nas nawodnić. Taki duży klaster do komórki nie wejdzie. I znów masę energii marnujemy, żeby chociaż troszkę tej wody do komórek przyswoić. Komórki się uzbrajają, bronią, żeby tej wody nie oddać. Więc jest to też pewien proces. I później ciężko się znowu nawodnić. A jak jesteśmy odwodnieni, to komórki nie pracują na sto procent, tylko może na pięćdziesiąt, sześćdziesiąt procent, więc to nie jest pełna para. Jeżeli chodzi o elektrosmog, drodzy Państwo, to już od dawna wiadomo na świecie, piszą eksperci, tylko te, te badania nie są wygodne. Teraz się zatrudnia ekspertów, którym się płaci za to, żeby pisali zupełnie coś innego. To, co chcecie usłyszeć, że to jest bezpieczne, zdrowe. Trzy rządy już parę lat temu zakazały używania Wi-Fi we Francji, Włoszech i Izraelu. Tam, gdzie są dzieci do lat trzech, czyli żłobki, przedszkola, nie wolno. A my mamy Wi-Fi całą dobę w domu, jeszcze czasem dwa, trzy routery, bo mamy duży dom. Pracują na kablach, pracują na światłowodach. My hulaj dusza piekła nie ma. I tutaj macie rozwiązania. Są masę produktów jest z magnesami, wystarczy je zastosować. Są to kolczyki, przywieszki, bransoletki, czy modele sportowe, czy dziecięce. Tutaj dla dzieciaków, które kochamy, lubimy, no bo dla dziecka zrobimy wszystko. Więc warto o to dziecko zadbać. Zgodnie z prawem takie produkty stosuje się u dzieci od lat trzech, a niezgodnie z prawem, jak rodzice są świadomi, sami nosili wcześniej, to zakładają już troszkę wcześniej. Chodzi o to, żeby dziecko sobie krzywdy nie zrobiło. Dodatkowo dawka energii, tak jak powiedziałem, energia zostaje. Tu są osoby, które noszą naszą biżuterię. Myślę, że kończy mi się czas, tak? Tak? <laughs> Okej. To tutaj są nasze gwiazdy ze świata, czyli Katie Melua, która była w Polsce kilka razy, Kevin Costner, którego nie trzeba przedstawiać. Nosi dużo osób bardzo zamożnych, miliarderzy, milionerzy. Bransoletki za sto, dwieście, trzysta złotych nie kupiliby tego w życiu, ale wiedzą, że wartość dodana jest w nich, czyli są magnesy i miedź. Dwa bardzo ważne składniki, które służą naszemu zdrowiu, dobrej kondycji. Tu przedstawię Państwu program, którego jestem autorem, ponieważ połączyłem dwie metody. Udało mi się przez prawie dwadzieścia lat pomagać ludziom, żeby ich nawodnić, dotleniać, przywracać równowagę magnetyczną, regulować pracę całego ciała, zwiększać aurę, czy też płaszcz energetyczny ochrony. To też jest ochrona. Komórka nawodniona ma napięcie membranowe prawidłowe, właściwe, komórka dotleniona również pracuje na zupełnie innym poziomie. Teraz tylko paliwo do tych komórek, czyli pożywienie, minerały i witaminy. I tutaj jak gdyby jest przedłużony program, udało mi się dotrzeć też do produktów, które mają ciekawy skład, które nas odtruwają, oczyszczają, usuwają wszystko, co jest zbędne. Odbudowują nasz organizm w postaci tak zwanego złotego pokarmu.
Nie marnują energii, organizm nie marnuje energii na trawienie. Mamy produkt, który odbudowuje florę jelitową, tam jest około siedemdziesiąt procent odporności, więc o odporność trzeba zadbać samemu dzisiaj. Przychodzi okres jesienno-zimowy, okres grypy. Mówimy, że wirusy biegają, bardziej wirusy psychologiczne niż te fizyczne, a te produkty działają również na psychikę przede wszystkim bardzo mocno. Tam nas odstresowują, uspokajają i dopiero na poziomie fizycznym dają efekty. Takie spotęgowane działanie daje synergiczną kombinację dotlenienia, nawodnienia, oczyszczenia ze wszystkiego, co jest zbędne, odżywienia składnikami, które się bardzo szybko wbudowują, przyswajają i przywrócenia równowagi, drodzy Państwo. Więc tu mówimy o takim pełnym zdrowiu. Jeżeli Państwo jesteście zainteresowani, zapraszam też na nasze stoisko, zobaczyć produkty na żywo, spróbować ożywionej wody, ożywionego wina. Odpowiednio smakuje, nie szkodzi, pijemy z przyjemnością. No i sama woda nawadnia nas bardzo szybko. I produkty, które, tak jak powiedziałem, służą urodzie. Na koniec produkt dla pań, ciekawy, perły piękności. To jest produkt, który działa na tarczycę, narządy rodne i na skórę. Po jednym opakowaniu na twarzy nie zobaczycie efektów, bo nie możecie, bo on naprawia środek, ale po, przy drugim opakowaniu, jak kończycie, drobne zmarszczki będą już mniej widoczne. To zauważają też moje znajome kosmetyczki, które mówią tak szybko, są bardzo zdziwione, mówią, to jest jedna perełka tylko do kolacji, nic więcej. Także ja dziękuję za uwagę. Tutaj macie Państwo namiary na stronę, kontakt do mnie, energetix kropka com kropka p l, także tam jest dużo informacji w zakładce pytania i odpowiedzi. Warto się tam pojawić, poczytać, posprawdzać. No i jeżeli ktoś będzie chciał więcej informacji, proszę do mnie dzwonić. Natomiast gdybym nie odbierał, proszę o es em es a, bo ciężko się będzie dodzwonić, prawda? To wtedy oddzwonię do Państwa. Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie, Pani Halinko, dziękuję za uwagę. Dużo dobrego zdrowia Państwu życzę i dbajmy o siebie, bo możemy sobie pomóc za bardzo nieduże pieniądze. Oczywiście dużo jeszcze będzie mówców, którzy powiedzą o fajnych produktach, które służą zdrowiu, służą urodzie i nie trzeba wydawać na leki chemiczne w ogóle pieniędzy, drodzy Państwo. Ja mam pięćdziesiąt sześć siedem lat, dla mnie leki nie istnieją. Lekarze są moimi pacjentami, a nie ich. Także zapraszam, dziękuję.